Dzień dobry kochani, witam Was w najnowszym odcinku Natalia Penar The Edit. Już nie z mody wzięte, zaraz powiem, z czego wynika zmiana nazwy, ale ten odcinek chcę powiedzieć, że będzie trochę zdradzał sekrety, czy też moje spostrzeżenia do tego, jak w zasadzie kreować ten indywidualny i ten ciekawy, interesujący styl, którego nie da się skopiować, bo to jest słowo kluczowe. Ale zanim, no właśnie, co mi odbiło, przyszło do głowy, że zmieniłam nazwę kanału. Przecież to ryzykowne i przecież tak się nie robi. No właśnie, moi drodzy, powiem Wam, że ja jestem taką wrodzoną, urodzoną ryzykantką i kocham zmiany. Jeśli mają sens, jeśli je poczuję, a tak poczułam w przypadku kanału Z mody wzięte. Choć bardzo lubiłam tę nazwę, pomyślałam, że The Edit po pierwsze brzmi międzynarodowo, po drugie jest to nazwa, która w jednym słowie zawiera tak wiele, a przede wszystkim zawiera moją misję i filozofię, którą dzielę się na tym kanale, czyli takie bardziej selektywne spojrzenie, kuratorskie wręcz spojrzenie na modę po pierwsze jakościową, po pierwsze modę uważną, po pierwsze, tak, po drugie uważną, po trzecie odpowiedzialną też i taką naszą, spójną, zindywidualizowaną. W związku z czym mam nadzieję, że ta zmiana przypadnie Wam do gustu. I to jest też tak, słuchajcie, no my się zmieniamy. Myślę, że The Edit jest bardzo tożsame, a misja pozostanie ta sama. Przechodzimy już do odcinka i tego, o czym chcę dzisiaj z Wami porozmawiać. Wybaczcie, że będę stała przy tym pięknym fortepianie, ale uznałam, że jeszcze tak chyba odcinka nie nagrywałam. Moi drodzy, styl, którego nie da się skopiować. Co przyszło mi do głowy z kolei, żeby poruszyć ten temat? No takie trochę refleksje z własnej szafy, ponieważ wiecie co, zaczęłam zastanawiać się, kiedy ja czuję się najbardziej sobą i kiedy czuję się no tak prawdziwie, komfortowo w swoich stylizacjach z polotem. Z polotem. I paradoksalnie, wiecie co? Nie są to stylizacje, w których jestem zapięta na ostatni guzik i taka dopracowana, taka przemyślana, wiecie, że otwieram szafę, ja sobie tam myślę, zakładam i kombinuję co z czym. Tylko trochę mam wrażenie, że te stylizacje są dziełem przypadku. Dosłownie. A jeszcze lepiej, kiedy te stylizacje Wejdą ze sobą w jakiś taki estetyczny konflikt, stylowy konflikt i są jednak połączeniem starego z nowym. Połączenie jakichś takich archiwalnych perełek vintage, które mam w swojej kolekcji, czy kolekcji, którą też jakoś tak rozwijam i poszerzam, z tymi nowoczesnymi elementami, z czymś wręcz futurystycznym. No i właśnie zdradziłam Wam sekret tego takiego stylu, którego nie da się skopiować. Łączenie starego z nowym. A dlaczego starego? Ponieważ słuchajcie, te rzeczy przede wszystkim pięknie były uszyte. Te rzeczy mają obłędną jakość po dekadach, po 10, 20, 30, 40 latach. One wciąż świetnie wyglądają i pięknie do tego się zestarzały. Bo musimy wiedzieć, że przecież te ubrania, nasze ubrania starzeją się i one mają dwie opcje: albo się brzydko zestarzeć, albo się zestarzeć ze szlachetnością. Ja mam wrażenie, że właśnie te rzeczy vintage, one się potrafią pięknie zestarzeć. Skóra nabiera patyny, co oznacza, że nabiera swoich zmarszczek, nabiera swojego temperamentu, nabiera intensywności. Ona robi się, nie wiem, przyjrzyjcie się swoim płaszczom skórzanym czy kurtkom skórzanym, jeśli macie jakieś rzeczy vintage po dziadkach, po babciach, czy właśnie z jakichś świetnych vintage shopów, second handów, no to te skóry mają swoje historie, one mają swoje przeżycia, one mają swoje zmarszczki i to czyni je szlachetnymi. Z czasem, kiedy, no nie wiem, biorąc pod uwagę torebki, ja też czekam, kiedy moje torebki Derum Berlin będą się starzeć i już użytkując niektóre widzę, że nabierają one swojego charakteru, swoich zmarszczek wraz z moim ciałem, z rękoma, które gdzieś mają jakieś w sobie olejki, wiecie, to gdzieś nabiera historię i myślę, że właśnie to jest ten sekret jakby przeniesienia naszych stylizacji kompletnie w nowy wymiar. Powiedziałam już o tej złotej proporcji, czyli mieszania starego z nowoczesnym, starego z czymś nawet futurystycznym, bo jak pomyślę sobie o powiedzmy jakiejś takiej babcinej sukience jedwabnej, na przykład w jakieś kwiaty i do tego założę sneakersy ugly chic w stylu Balenciaga i założę sobie futurystyczne okulary, to ta babcina sukienka ma szansę być naprawdę cool sukienką.
Której nie ma nikt inny na ulicy. I to jest wspaniałe. Przykład kontrastu, przykład pogryzienia się estetyk, to też jest na przykład powiedzmy jakaś obszerna XL, może być nawet męska kurtka skórzana, jakiś taki bomber jacket albo taka rockowa, fajna kurtka w zestawieniu na przykład z jakimś mini crop topem pod spodem i na przykład jakimiś wysokimi spodniami od garnituru na przykład i też jakimiś ciekawymi sneakersami. Ja teraz tworzę i wymyślam, ale chcę pokazać Wam, że no właśnie zabawa pozornie, a nawet nie pozornie, tylko po prostu gryzącymi się elementami garderoby, czy też na przykład gryzącym się wzorem, gryzącym kolorem. No i właśnie tu zatrzymam się, bo my jesteśmy bombardowani przez wszystkie stylistki świata, że to ma się zgadzać, że to ma być dopasowane do butów, do torebki, że kolor to jak ciepły, to idziemy w ciepło, że wszystko ma być po prostu perfect match. A ja chcę powiedzieć, że perfect match może być fajnym rozwiązaniem oczywiście też, ale może być nieco bardziej banalnym rozwiązaniem. A jeśli my chcemy rzeczywiście, żeby te stylówki były niebanalne, to trochę pójdźmy do przodu. Nie bójmy się eksperymentować, nie bójmy się wyjść poza schemat, poza szereg. I no właśnie taki może challenge dla Was. Słuchajcie, no właśnie zróbmy challenge. Po raz pierwszy challenge. Może, no właśnie, wyciągnijcie ze swojej szafy jakiś element, który jest daleki od banału i postarajcie się go tak zmiksować, żeby być może się pogryzł, być może będzie to mieszanka dwóch estetyk sportu, na przykład z elegancją, albo na przykład przeszłości z przyszłością. Wszystkie chwyty dozwolone. Zróbmy challenge Natalia Penar Stylist i oznaczajcie mnie na Instagramie. Jestem ciekawa, jak to się potoczy. I no właśnie, jak czujecie własne szafy, jak czujecie te stylizacje. No oczywiście są pewne pułapki sięgania po vintage i myślę, że taką główną, jaką widzę, to jest tworzenie total looków. No bo właśnie to jest to uciekanie od tej zero-jedynkowości. Jeśli podejdziemy do stylizacji 1 do 1 i założymy sobie vintage od stóp do głów, no to wiadomo, że to będzie no zbyt banalne. Po prostu, a nawet babcine. Nie chcemy tego efektu. W związku z czym, jeśli połączymy futuryzm z przeszłością, wtedy będzie klik. No właśnie, unikamy total looków. Raczej bym odradzała.
W tym miejscu należy też dodać, że to nie tylko my jako konsumenci, jako odbiorcy mody tworzymy tę historię, przeszłość, przyszłość, ale zobaczcie, jakby nie patrzeć, wciąż robią to domy mody, które gdzieś budują swój wizerunek na tym, co tożsame, na tym, co było już zbudowane poprzednio, czyli jest to pewien szacunek do takiego dziedzictwa, można powiedzieć, do twórczości swoich poprzedników i daleko nie szukać, daleko nie sięgać. Dom mody Chanel, no przecież cały czas opiera swoje kolekcje o tweedowe żakiety, garnitury i te garnitury, te tweedowe żakiety, one były wspaniałe 40 lat temu, 50 lat temu, ale one są wciąż aktualne. One są odświeżone, oczywiście, że one są uwspółcześnione, ale one są aktualne. Dom mody Balenciaga. Oczywiście Balenciaga, jak wiecie, dom mody stracił Demnę Gvasalia, który przeszedł ostatecznie do Gucci. Zobaczymy też, co stworzy dla tego domu mody. Natomiast Balenciaga pod przywództwem dyrektora kreatywnego Demny Gvasalii, no, była bardzo mocno oparta o dekonstrukcję, o coś, co pozornie zużyte, co bardzo mocno ociera się o ten streetwear, ale taki przerysowany, przekombinowany, surowy. A jakby spojrzeć na Saint Laurent, co robi Antoni Vaccarello, no to jest nic innego jak utrzymywanie gdzieś estetyki, rockowej estetyki, czyli tam są skóry, tam są skinny jeans, czy też tam jest po prostu rock and roll, ale również jest uwspółcześniony. Więc no, jednak trzeba powiedzieć, że no, daje to z pewnością jakieś takie inne spektrum, no i też możliwości adaptacji tych stylów, które no, są po prostu dla nas jakimś takim giftem. Niewątpliwie są prezentem, który możemy wdrożyć do swoich szaf. A jak budować te unikalne szafy? Moi drodzy, to też nie chodzi o to i to nie jest mój cel, żeby teraz powiedzieć Wam: bombardujcie second handy, bombardujcie vintage shopy i kupujcie. Bo też mam wrażenie, że poszliśmy o krok dalej, czy o krok za daleko i daliśmy sobie pozwolenie, czy taką przestrzeń na bezkarne kupowanie, kupowanie, kupowanie w drugim obiegu. I też robimy to z mniejszą czułością, jakby Mam wrażenie, że te szafy też potrafią być przypadkowe. Myślę, że budowanie tych szaf w oparciu o te takie archiwalne perełki, o których wspomniałam, to jest danie sobie czasu, to jest atencja, uważność, to jest zapraszanie tych ubrań, które są przedłużeniem naszej osobowości, naszego, no właśnie, charakteru, naszych emocji, nastrojów, tego, co się dzieje tu i teraz, kim jestem tu i teraz, bo przecież my cały czas się zmieniamy. Więc uważność i myślę, że wspaniałą alternatywą są vintage shopy lokalne, wspieranie również małych biznesów, malutkich vintage shopów, zaglądanie tam. Przykład Warszawy, no fenomenalny Independent House, który jest takim domem w zasadzie dla twórców, dla artystów, piękne albumy, ubrania właśnie takie. To są kuratorki, no właśnie to są kuratorki, które czuwają nad tym, żeby te ubrania były piękne, żeby te ubrania były jakościowe. Przepiękne sukienki od Jil Sander. No wiecie, coś, co jest wyszukane, starannie wyselekcjonowane. To są takie miejsca. Ale myślę też, że wszelkiego rodzaju właśnie targi vintage, eventy tego typu, czy też zaglądania na platformy Vinted, Vestiaire Collective, z którymi ja sympatyzuję, ale też robiąc to czule i trzy razy się zastanawiając, można zbudować świetną, jakościową szafę, bazując nawet na markach premium, czy też markach high fashion, czy też właśnie tych perełkach nieznanych, no-name'ach totalnie, bo te no-name'y właśnie potrafią być tymi perełkami, które zmienią stylizację i dzięki temu też nie będziemy na ulicy, wiecie, copy-paste, tylko będziemy mieć ten unikalny język swój, który moda rzeczywiście ma. I marzy mi się odcinek i popełnię taki odcinek, ponieważ jestem absolutnie zafascynowana psychologią mody, psychologią ubioru, a że sama jestem marką osobistą, chętnie stworzę taki odcinek właśnie jak za pomocą mody, komunikacji tego języka. Nawet nie stworzyć, ale wzmocnić, podkreślić swoją markę osobistą. Jeśli macie na taki odcinek apetyt, dajcie znać w komentarzach. Ja na koniec chcę powiedzieć, zawsze o tym zapominam, ale tuż przed Dniem Kobiet zaczęłam pracować nad bardzo ciekawym programem Właśnie dla kobiet, dla firm. No i właśnie, chcę powiedzieć przez to, że gdybyście miały ochotę spotkać się ze mną w swojej firmie, zaprosić stylistkę Natalię Penar w swoje progi i miałybyście ochotę poznać, no wiecie, takie po prostu stworzyć sobie świetne warunki, świetne spotkanie ze stylistką, która trochę powie Wam o tym właśnie, jak tworzyć swoje szafy, to mam świetny program i chętnie do Was zajrzę, więc serdecznie zapraszam do przesyłania wiadomości i dziękuję Wam. Dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że ta ryzykantka we mnie, która nagle wpadła na zmianę nazwy, ale wiecie co, no ja myślę, że trzeba być wiernym sobie. Jeśli ta zmiana do mnie zapukała, to znaczy, że ma to jakiś głębszy, większy sens. Dziękuję Wam serdecznie. Spotykamy się na challenge'u, czekam na Wasze stylizacje. Oznaczajcie Natalia Penar Stylist. Jestem bardzo ciekawa Waszych interpretacji.